Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na Monthly Reset, tak jak po tytule widzicie. Podsumujemy sobie kwiecień, opowiem Wam o tym, co mi się udało zrealizować, a co niekoniecznie. I już tutaj nasuwa mi się wniosek, że przez to, że nagrywam te filmy od jakiegoś czasu regularnie, od kilku ładnych miesięcy, to też weszłam już w taki rytm, że staram się tych podpunktów odhaczać jak najwięcej, ale również kiedy zapisuję sobie te cele na kolejny miesiąc, to się zastanawiam, czy rzeczywiście tego chcę, czy nie zapisuję tych podpunktów dlatego, że o, chciałabym to zrobić, ale niekoniecznie to czuję, jak się uda, to się uda, a jak się nie uda, to się nie uda. Nie. Teraz przykładam się do tego i każdy podpunkt dla mnie jest przemyślany i ma coś w moim życiu wnieść i ma również coś zmienić, więc cieszę się, że udało mi się tak fajnie do tego planowania podchodzić, że te filmy mnie nauczyły tego, żeby planować z głową i teraz widzę tego efekty, bo serio, mam tylko dwie rzeczy odkreślone, trzy podpunkty, gdzie jest plus i minus, czyli po części udało mi się to zrealizować, a po części na przykład jestem w trakcie i za chwilę Wam opowiem, jak to wyszło, ale naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona i mam nadzieję, że ten maj będzie wyglądał podobnie, jak nie lepiej, bo w ogóle ja wiem, że Wam już od kilku lat chyba powtarzam maj, czerwiec i lipiec to są moje ulubione miesiące i bardzo się cieszę na ten czas, który nadchodzi i też to są takie miesiące, kiedy staram się nie narzucać na siebie za dużo, bo lubię też nażywać się tym życiem. To są takie piękne miesiące, gdzie przyroda budzi się do życia, kiedy chce się wychodzić na zewnątrz, kiedy chce się eksplorować różne miejsca, kiedy ma się również na to czas, bo ten dzień jest dłuższy, więc chciałabym się na tym również skupić, nie tylko na siedzeniu w domu i produktywnym byciu, ale również właśnie na byciu, na życiu tu i teraz. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Chociaż mam kilka podpunktów, które kończą moje niektóre rozpoczęte zajęcia, projekty, ale nie ma tego za dużo. Już Wam opowiadam, o co chodzi. I moi drodzy, zaczniemy sobie oczywiście jak zwykle od podsumowania kwietnia. Co mi się udało. Lecimy po kolei z listą jak zwykle. I oczywiście na Instagramie będzie lista przeżyć, bo ta lista jest też fantastyczna i bardzo Wam polecam sobie coś takiego zrobić, czyli wypisujemy na liście rzeczy, które chcielibyśmy zrobić, ale to mają być przeżycia, takie przyjemne rzeczy, typu spacer, wyjście do kina, randka z mężem, eksplorowanie jakiegoś nowego miejsca, przeczytanie książki, poleżenie na kanapie i nic nie robienie, obejrzenie jakiegoś filmu, który chcieliśmy już dawno obejrzeć i tego typu rzeczy. Oraz na Instagramie pojawi się nasze miesięczne wyzwanie. Jeszcze nie jestem w stanie Wam powiedzieć, co to takiego będzie, bo mam kilka w głowie i jutro zobaczycie na co. Jutro albo w sobotę, albo w niedzielę zobaczycie, na co się zdecydowałam, nad czym ja będę pracować i Was również do takiej wspólnej pracy zapraszam. A teraz już przechodzimy do celów na kwiecień, co się udało. Moi drodzy, po pierwsze perfekcyjny kwiecień. To już jest przedostatni film na tym kanale, który kończy ten nasz wspólny miesiąc. Filmy pojawiały się od poniedziałku do piątku. Były vlogi, ale nie tylko, bo no, jakbym miała nagrywać codziennie vlogi i montować codziennie vlogi i wstawiać codzienne vlogi, to zabrakłoby mi czasu na moje życie. A pojawiały się również filmy stacjonarne, więc było różnorodnie. Liczę na to, że Wam się podobało i że może za jakiś czas powtórzymy taki miesiąc wspólny, bo mi się bardzo podoba to, że spotykamy się codziennie rano w tygodniu pracującym od poniedziałku do piątku i możemy sobie porozmawiać, popisać, pogadać, czy to tutaj na YouTubie w komentarzach, czy w wiadomościach prywatnych na Instagramie, bo dziękuję Wam w ogóle za Wasze zaangażowanie, za wszystkie kciuki w górę. Tak, to będzie moment podziękowania, bo jednak to mi dodaje wiatru w żagle, kiedy Wy piszecie, kiedy widzę, że czekacie na te filmy, kiedy dajecie znać, że codziennie rano robicie ze mną makijaż. Jest to niesamowicie miłe i mam ochotę wtedy działać w tym internecie. Kolejna rzecz, jaką udało mi się zrealizować, to było moje wyzwanie Miracle Morning, które ogłosiłam na Instagramie. Była plansza i ja sobie działałam sama ze sobą tak naprawdę, bo starałam się wstawać codziennie o godzinę wcześniej i w 80% przypadków mi się udawało i gdyby nie Miracle Mornings, nie te moje poranki, to podejrzewam, że ten perfekcyjny kwiecień za bardzo by nie wyszedł, bo to był czas, kiedy często kończyłam różne moje YouTube'owe projekty, wrzucałam filmy, albo robiłam nagłówki, albo coś tam jeszcze domontowywałam, tak aby nie zostawiać wszystkiego na wieczór i świetnie się to u mnie sprawdziło, więc myślę, że Miracle Mornings będę kontynuować, tylko skupię się na troszeczkę innych rzeczach, bo nie tylko chodziło mi o montaż, ale również moje Miracle Mornings to było poranne bieganie, poranne treningi na rowerku. Było też kilka razy mi się zdarzyło czytać książkę i no to było fantastyczne, że poczytałam i już miałam w ciągu dnia coś tam zrobione, coś zrobione dla siebie też, to jest ważne, bo jednak w ciągu tym tygodniu pracującym zazwyczaj nie skupiamy się na sobie o poranku, tylko dopiero po południu, więc jeśli macie taką możliwość i możecie sobie pozwolić, aby wstawać o godzinę wcześniej, to ja polecam przetestować to na sobie, sprawdzić, tak chociaż na miesiąc, jak to u Was by wyglądało i czy Wasze życie nie byłoby bogatsze o jakieś inne doświadczenia, bo też dzięki temu można zrobić jakieś fajne, nieśpieszne śniadanie, takie ekstra, coś, na co nie mamy czasu. No o to właśnie w tym Miracle Morning chodzi, aby mieć ten czas na rzeczy, na które zazwyczaj czasu nie mamy i ja będę na pewno kontynuować, będę się starać robić różne rzeczy, które zawsze chciałam robić i myślę, że tutaj w dużej mierze skupię się również na czytaniu, na jodze, na szczotkowaniu ciała, na rzeczach, które musiałam troszeczkę odpuścić na rzecz naszego perfekcyjnego kwietnia. Chciałabym do tego wrócić, bo to sprawiało mi ogromną radość i przyjemność. Kolejna rzecz, gdzie mam plus i minus, to jest dziennik rozwojowy, 30-dniowa terapia, ponieważ pomyślałam, że to jest na tyle te e-maile, które dostawałam <laughs> na skrzynkę, są na tyle intensywne, że ja nie potrafię tego uzupełnić w ciągu 15 minut. Ja muszę mieć na to czas, ja muszę mieć takie 40 minut, gdzie mogę się zastanowić, pomyśleć, przeanalizować swoje zachowania, moje myśli również wtedy są rozbiegane i ja uwielbiam w ogóle to pisanie, odpowiadanie na te pytania, więc wiecie, co ja zrobiłam? Odpowiadam na te maile, powiedzmy, co drugi dzień. Więc mój dziennik rozwojowy przedłuża się o miesiąc, bo no, nie byłam w stanie tego robić codziennie, a nie chciałam robić tego po łebkach, bo jeśli ja za coś się zabieram, to to ma być zrobione porządnie, więc dziennik rozwojowy jest cały czas w toku. Powrót do regularnego biegania udało się, moi drodzy, było kilka ładnych wybiegań w ciągu tego miesiąca i też cieszę się, bo myślę, że gdybym nie nagrywała tego filmu, to w pewnym momencie mogłabym odpuścić i nie chcieć czegoś robić, bo kolejny podpunkt to jest zrobię 9 treningów. To było moje takie minimum i pozostał mi tylko jeden trening do zrobienia i 9 treningów będzie odhaczone. I ja dzisiaj, siadając do tego mojego podsumowania, nie sprawdzałam, ile treningów zrobiłam, a przeliczyłam to, patrzę i jest 8, więc no niesamowicie się cieszę i mam nadzieję, że uda mi się ten wynik utrzymać w maju. Też oczywiście było odgruzowywanie w kwietniu, było dużo porządków, między innymi odgruzowywanie szafy i to nie tylko mojej, bo Marcina także. I czekają worki do wywiezienia z ubraniami, sporo się tego pozbyłam i nawet wy byliście pod wrażeniem, jak te porządki w mojej szafie wyglądały i powiem wam, że dzisiaj rano, ubierając się, ja otworzyłam tą szafę i sama się do siebie uśmiechałam, bo miałam ochotę założyć każdą jedną rzecz. Tam pozostały takie ubrania, które sprawiają mi ogrom radości, które lubię nosić i w których czuję się dobrze. Więc polecam takie odgruzowanie szafy, przejrzenie każdej pojedynczej sztuki i pomyślenie i zastanowienie się nad tym, czy rzeczywiście my to lubimy, chcemy to nosić i jeśli nie, to może nie warto tego dalej trzymać w swojej szafie. Sprzątanie i organizacja toaletki Aleksy to również się udało. I wysprzątałam Aleksy, wysprzątałam toaletkę, pozbyłam się też Kilku kosmetyków, jak i nie kilkunastu albo kilkudziesięciu, bo już leżały w mojej toaletce przez kilka ładnych lat i to była pora, aby się z nimi pożegnać. I żałuję, że nie pokazałam Wam, z czym się pożegnałam, ale jakoś byłam w tym takim amoku pozbywania się tego, bo zrobiło mi się o niebo lżej po czyszczeniu szafy, więc jak przyszedł ten moment na toaletkę, to wiedziałam, że chcę również się z niektórymi rzeczami pożegnać i się na szczęście udało. I teraz też są tam takie kosmetyki, które są albo w moim projekcie 23 na 2023, albo takie, które sprawiają mi radość podczas używania, albo takie, które jeszcze mogą dać radę podczas makijażu i się nie przeterminowały, więc super. Również ta toaletka została odświeżona. Czyszczenie butów i schowanie zimowych. Schowałam zimowe buty, ale nie wyczyściłam tej całej szafki i tych butów, które będę nosić wiosną, które już noszę w sumie i niestety nie wyglądają za dobrze, więc tym zajmę się w maju. Miałam też wysprzątanie rzeczy obok szafy i pod łóżkiem i to również zrobiliśmy. Kamień serca, naprawdę te porządki sprawiły, że mam ochotę w ogóle posprzątać każdą sferę swojego życia. I za chwilę przejdziemy do majowych celów, więc zobaczycie, o co mi dokładniej chodzi. Przegląd rzeczy w komodzie, wszystkie rzeczy przejrzane. Również pozbyłam się kilku kompletów pościeli, prześcieradeł, bo albo się nie nadawały rozmiarowo na nasze łóżko, albo już były zużyte i do niczego. A jeszcze były porządki w łazience, których tutaj nie mam, ale również udało mi się tę łazienkę wysprzątać, więc to wszystko mieliście na vlogach. Jeśli brakuje Wam motywacji do sprzątania, do odgruzowywania domu, to zapraszam Was na te poprzednie filmy. Według mnie tam dużo jest motywacji i myślę, że po obejrzeniu takiego odcinka sama będę do nich wracać, aż człowiek ma ochotę działać. Chciałam zrobić 4 reelsy na Instagramie i to również się udało, z czego się cieszę i te 4 reelsy chciałabym, aby były takim standardem u mnie na Insta. Reaktywacja Instagrama, zaległości plus nowości. Tam są jeszcze pewne zaległości, ale nowości będą się pojawiać non-stop i mam nadzieję, że jak najbardziej będziemy na bieżąco. Live na Instagramie, moi drodzy, przed nami już jest ogłoszony i za chwilę będzie, więc mam nadzieję, że w sumie jak oglądacie ten film, to już jest po i że Wam się podobało. Także osoby, które były na live, a oglądają ten film, dają znać, czy warto na live do nas. Mówię do nas, bo ja byłam z Marcinem, zawsze robimy jakoś tego live'a we dwoje i wtedy czuję się tak, no czuję, że ktoś mnie słucha. Ja wiem, że wy tam jesteście po drugiej stronie, ale jak Marcin jest obok, to mam jeszcze dodatkową osobę, z którą mogę tak rozmawiać na żywo i to też jest mega przyjemne.
Więc teraz osoby właśnie, które były na live'ie, piszą, że czy, może ja wam nie powiem, co macie napisać, ale czy warto przychodzić na te live'y, jak wam się podobało i czy było przyjemnie i czy w maju robimy kolejnego live'a, bo chyba wrócimy do naszej, tak, na pewno. Muszę sobie zapisać w ogóle live w maju jeszcze do moich celów dopisać, bo chcę, żeby te live'y pojawiały się co miesiąc. Nawet jeśli będzie tam tylko 5 osób, to ja tego live'a zrobię dla tych 5 osób, bo to, nawet dla 3. Nawet jeśli miałabym być tylko ja i Marcin. <laughs> To live będzie. Łóżko w sypialni, strefa wolna od telefonów. Do łóżka już nie zabieram telefonu i też wtedy śpi mi się lepiej i na drugi dzień czuję się taka mniej przebodźcowana. I to by było, aha, jeszcze poszukiwanie białych jeansów. No ja szukam cały czas białych spodni. Miałam kilka przymiarek, ale jak <laughs> zobaczyłam wasze komentarze, to ja nie wiem, na co się zdecydować i nie wiem, czy w ogóle się zdecyduję na jakiekolwiek białe spodnie. I to wszystko, jeśli chodzi o moje kwietniowe cele. Teraz przechodzimy do majowych. Co ja tam sobie wymyśliłam, co Magda chciałaby zrealizować. Nie ma tego dużo, bo w maju będzie dużo pracy. I ja się już nastawiam psychicznie, że ten wolny czas będzie dość ograniczony. Niestety czasami tak bywa, że obowiązki są większe i czasami trzeba się na innych rzeczach skupiać, nie tylko na przyjemnościach, ale liczę na to, że w kwietniu zrobi się troszeczkę luźniej i wtedy będzie więcej czasu dla mnie. I tak, majowe cele. Mamy tylko kilka podpunktów, przejdziemy przez to szybko i sprawnie. Oczywiście dajcie znać, jak Wam minął kwiecień, co takiego dużego udało Wam się zrealizować i jakie macie cele na maj. A jeśli chodzi o mnie, to w maju chciałabym wyczyścić wszystkie sprzęty, czyli odgruzowywanie, odwracanie domu, sprzątanie, ciąg dalszy, ale to już zostały takie resztki, które będą przyjemne i mam nadzieję, że do końca maja z tym się uporam. Sprzątanie i organizację biura to jest ogromne, ogromne przedsięwzięcie, bo ja tego biura już nie sprzątałam tak w szafkach chyba przez ostatnie 2-3 lata. Jakoś jak zaczęła się pandemia, to wtedy przeszliśmy przez wszystkie papiery, a wiem, że teraz by trzeba było tam posegregować. One mniej więcej są ogarnięte, ale no nie wszystko i nie do końca, nie tak jakbym sobie tego życzyła, więc to sprzątanie, teraz jak patrzę właśnie na to biuro, to sprzątanie biura jest nieuniknione i jeśli chcę ze swoim życiem ruszyć dalej, to wiem, że muszę to zrobić. Porządki w beście, to powinno pójść szybko i sprawnie, tam mam również leki, chciałabym zrobić porządki w lekach, sprawdzić, czy nic się nie przeterminowało, czy czegoś nie powinnam oddać do apteki, więc tym również się zajmę w maju. Wyczyszczę buty, tak jak wspomniałam, muszę się tym zająć i zrobić porządki w tej części Paxa, gdzie trzymam te buty. Organizacja biblioteczki, bo niektórych książek również będę się pozbywać, niektóre przeczytałam, ich nie potrzebuję, a niektórych nie mam zamiaru czytać i nie czuję potrzeby ich trzymania.
To jest też ogromne przedsięwzięcie dla mnie. Kolejny podpunkt, wielki rebranding. O czym mowa, moi drodzy? O tym, że ja się zmieniam i chciałabym, aby ten kanał również się troszeczkę zmienił, tak samo jak Instagram, czyli będzie zmiana. Mam nadzieję przynajmniej, że kiedy będę podsumowywać ten miesiąc, maj, to już spotkamy się na troszkę innym kanale, na tym samym, ale o innej nazwie, która bardziej do mnie pasuje, która będzie ze mną kojarzona, która będzie też zgodna ze mną. I jeszcze nie wiem, na co się zdecyduję, ale jeśli macie jakieś pomysły, to oczywiście możecie dać znać na dole. Ja się nie obrażę, a byłabym Wam wdzięczna, gdybyście mi napisali, z czym Wam się kojarzy i co myślicie na ten temat, ale będzie zmiana nazwy, intro, zmiana loga. Też już z pewną osobą <laughs> rozmawiałam, mam takiego kolegę, który jest grafikiem i powiedział: Magda, ja to dla Ciebie zrobię, napisz do mnie na Instagramie, nie ma problemu. A ja mówię: poczekaj, poczekaj, ja muszę najpierw wymyślić nazwę, mam kilka w głowie i wtedy się do Ciebie odezwę, więc tak, będą zmiany tutaj na kanale i mam nadzieję, że wtedy też troszeczkę mi ulży, bo czuję się z tą obecną nazwą po prostu źle. I wiem, że to jest potrzebne. Wiem, że to jest potrzebne i w końcu nadszedł ten moment. Ja już nad tym się zastanawiam od kilku lat, ale damy radę. Damy radę i mam nadzieję, że ta nowa nazwa również przypadnie Wam do gustu, że bardziej przypadnie Wam do gustu niż ta, która jest obecna. Zrobię 4 reelsy na Instagramie, raz byle do piątku, z racji tego, że maj będzie intensywny, to tylko raz będę się z Wami spotykać od poniedziałku do piątku, ale mam nadzieję, że będzie to bardzo piękny czas. 9 treningów również sobie wyznaczyłam na ten miesiąc. Przeczytać jedną książkę i przesłuchać jedną książkę, przebiec 5 km ciągiem. To też jest taki mój fajny cel i dążę do tego i mam nadzieję, że się w końcu w maju uda. Wyjazd w nowe miejsce, taki imieninowy wyjazd, już wiem, gdzie chcę Marcina zabrać, znaczy Marcin będzie prowadził, ale gdzie chcę wylądować, więc Was tam również zabiorę. I w ogóle, jak oglądacie ten film, to był vlog z Walii. Bardzo Wam polecam. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że miło spędziliście ze mną, z nami w sumie czas i że te vlogi wyjazdowe z UK-a będą się tutaj na kanale pojawiać częściej w tym roku, bo też jak Was zawsze pytałam, co chcielibyście u mnie na kanale oglądać, to często pojawiały się wspomnienia o tym, żebym Wam pokazywała więcej Anglii, więc w tym roku na tym również się skupimy. Transformacja tarasu, no w sumie mam takie wielkie podpunkty tutaj. Transformacja tarasu, przede wszystkim malowanie, trzeba odmalować ten taras, jeśli nie w tym miesiącu, no to w czerwcu na pewno. Zależy od pogody. W kwietniu pogoda nie dopisała, zobaczymy, jak to będzie w maju. Muszę też dopiąć do końca urlop, zorganizować resztę rzeczy, poumawiać się na spotkania.
A teraz podpunkt taki bardziej self-care'owy, czyli 2 litry wody codziennie, bo ja ostatnio troszeczkę olałam picie wody i czuję się z tym źle. I tak, i to wszystko, moi drodzy. Mam jeszcze kilka prywatnych celów, ale o nich tutaj na kanale wspominać nie będę. Majowa lista przeżyć pojawi się na Instagramie, więc serdecznie Was zapraszam. Czekam na Wasze komentarze, jestem bardzo ciekawa, co Wy sobie tam zaplanowaliście na maj albo na wakacje, gdzie się wybieracie na urlop. Tymczasem ja nie będę przedłużać tego filmu, bo myślę, że i tak on chwilę potrwa. Nie wiem, <laughs> jaki długi jest. Jeśli Wam się podobał i lubicie Monthly Reset u mnie na kanale, to oczywiście zostawcie kciuka w górę. Byłoby mi bardzo miło. A teraz już uciekam. Uważajcie na siebie, moi drodzy, i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale w poniedziałek, bo od poniedziałku już pojawiają się te filmy 3 razy w tygodniu, w poniedziałki, w środy i piątki. Miłego dnia, miłego weekendu. Jeszcze jutro się widzimy. Moi drodzy, jutro się widzimy, bo ten film pojawi się w czwartek. Jutro się widzimy. No, to na razie. Do jutra. Pa!